Druga rywalizacja w ramach grupy A, nie było nawet 90 sekund przerwy, a zaczynamy już fantastycznej imprezy dla ekipy ze stolicy Polski, ekipy, która zdobywa z numerem 5. Dla nich to ostatni występ, jeżeli chodzi o drugi faul po stronie Torunian. Piłka w polu karnym. Na ratę, ale łapie Rinkel. Golkiper z rocznika 2007 od razu uruchamia kontrę i także 3 z numerem 10. Szansa dla warszawskiej jest. Częściej gościmy pod bramką TAF-u Toruń i zagościmy w hali w Sieciu. Jeszcze jedno dobre wycofanie. Konczalski, autor 14 trafień w pierwszej lidze. Odnaleźć na młodzieżowych mistrzostwach! Na otwarcie grupy A nie było bramek. Finalnie to jednak Brzesko wygrało 5-3, a teraz mamy pierwszą bramkę dla Eskadry. Kontrę 2 na 1 wraca się zespół z Torunia. Może teraz piłka na prawej stronie. Konstruują składnie ten atak zawodnicy z Torunia, ale też Maksym Bonito Białystok, teraz Rinkel! Torunian, jeszcze okazja na kolejny strzał. Źle teraz rozegrali stały fragment gry. Ostatnie 15 sekund, Kukuła na prawą stronę. Trzosowski łapie na próba kontry warszawskiej Eskadry. Mądrze do ostatnich sekund trzymają futsalówkę gracze trenera Mariusza Milewskiego, którzy mają historyczny komplet punktów na mistrzostwach do lat 19 i to właśnie oni wygrywają na początek w grupie A z drużyną Toruńskiej Akademii Futsalu.
Eskadra Warszawa pokonuje drużynę 1-0, a złotą bramkę w tym meczu zdobywa Kamil Więcki numer